Siemka, tu Woju i dzisiaj pokażę Wam y, drugi part, jak zagrać y, Metallica Nothing Else Matters. W pierwszym parcie uczyliśmy się połowy wstępu. E, no, Wam zaprezentuję teraz. No, to był ten kawałek. I dzisiaj zaprezentuję Wam drugą część, mianowicie po tym tym gramy trzy razy takie coś. No i to jest wszystko. No więc tak, zaczynamy. Standardowo na pustych strunach szósta, trzecia, druga, pierwsza, druga, trzecia. I potem szósta, piąta na... <clears throat> Ja tu mam... Tak, może będziecie widzieć lepiej. Na siódmym progu piątej struny, siódmy próg piątej struny, dziewiąty próg, yy, dziewiąty próg czwartej struny, yy, dziewiąty próg trzeciej struny i łącznie yy, pierwsza struna, yy, siódmy próg i druga struna ósmy próg. Potem, yy, yy, czyli to jest piąta, piąty próg, piąta struna, yy, siódmy próg, czwarta struna, yy, czyli to jest to i teraz łącznie y, na siódmych progach druga i trzecia struna. Potem y, to jest trzecia, y, trzeci próg, y, piąta struna, y, potem y, piąty próg, czwarta struna i łącznie piąte progi, druga i trzecia. I tak trzy razy.
I teraz zakończenie to jest y, trzecia, trzeci próg, piąta struna, piąty próg, y, czwarta struna i łącznie, yy, <clears throat> łącznie trzeci próg, y, druga struna i czwarty próg, trzecia struna. Czyli i potem drugi próg y, piątej struny, czwarty próg trzeci, yy, czwartej struny i łącznie drugi próg yy, trzeciej struny i czwarty próg drugiej struny. Czyli wyszło nam druga część, koniec, yy, koniec wstępu, czyli to wyszło tak. No i standardowo. Więc ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam Was do oglądania trzeciego partu i to będzie już zwrotka i więcej już nie będę nagrywał z tej piosenki. No więc cześć.